Cześć, cześć kochani! Witam Was dzisiaj jest ekskluzywnie z mojego podwórka. Nagrywam dla Was filmik stroje kąpielowe z H&M i nie tylko. Zapraszam! A więc tak, zaczynamy od tego świetnego kapelusza. Świetny, jest duży, ogromny. Taki różowy. To jest firma TheOtherStories i ten strój kąpielowy też. Bo wiecie, na H&M można z tej firmy też zamawiać. Patrzcie, jaki fajny. Fajnie, co? I ten strój też jest z tego sklepu. Do tego są jeszcze ramionczka czarne z taką różą. Tu sobie przewiesiłam taką pareo, żeby nie wszystko było widoczne. <laughs> To pareo jest H&M, fajne, różowe. Tutaj są jakieś morskie roślinki i zwierzątka. Ten strój kąpielowy to on jest tak owycięty. Tu pupa jest wszystko fajnie zamaskowana, nie ma żadnych stringów, czego ja nie lubię. No i jest fajny. Podoba mi się. Chyba trochę bym, żeby być pewnym, to bym musiała szeleczki dodać, ale tak do opalania. No, podoba mi się, piękny jest. Mam założone okulary, bo słońce świeci. Praży dzisiaj. Mamy kolejny strój. Biały tym razem. Z jednym tutaj, z taką szelką na boku. Tu jest taka fajna wstążka, ale tego się nie da regulować. To jest tylko takie o, na ozdobę. Dobra, teraz zepsułam. <laughs> I tu nie ma żadnej szelki do tego, to jest tak po prostu o. Z tyłu wam pokażę. O tak. Zwyczajny, ale fajny. I tu widzicie, fajnie wycięty, pupa zakryta. No, spoko. Tylko widzicie, jestem wysoka, mam 1,77 m i tu jakby trochę powinno być wyżej. Chociaż tu ten bok trzyma, to jest fajnie. Dobra. Następny. Dobra. Z tym się trochę umęczyłam go ubrać, bo tu są te trzy paski. Takie o. Tu są fajne ozdoby złote.
Dwie takie ozdoby złote, fajne. Fajny? Co? Wygodny, wiecie? Jest... A, wszystkie kostiumy, które zamawiałam, są M-ki. Tak, sprawdziłam szybko. Wszystkie kostiumy kąpielowe, które zamawiałam, są M-ki. Więc wiecie mniej więcej, jak to będzie na was wyglądać. I ten biały MK, on był bardziej taki opięty, no jak lubicie. A ten jest taki luźny, nic nie ściska, wiecie? Tutaj fajnie jest, siedzi, ale nie za mocno. No ten mi się podoba. Może go sobie zostawię? Ładny jest. Na razie faworyt. Jedziemy dalej. Dobra, teraz mam dla porównania też taki sam kolor jak tamten, ale inny strój. Tu ma, widzicie, granatowe te szeleczki. Dobra, mi się przekręciło. I patrzcie, jaki on jest fajny. On ma tu taki kwiatek z boku. Jak się opalicie, to będziecie mieć taki tatuaż. Fajnie, nie? Nie wiem, po co się tu zawiązuje tym. Czekajcie. Fajne to pareo jest fajne. No. I tak fajnie tu nawet wystaje, o. Fajnie wycięty, wiecie, ja nie lubię tych, które wchodzą w tyłek. Też fajny, nic nie ściskający. Perfekt. Mamy teraz kolor brązowy. Modny w tym roku, bardzo taki czekoladkowy. Z tyłu jest tak, aha, tu jest z boku takie ramionczko, które ma tu takie ozdobniki. O, tu można sobie naciągnąć takie kamyki jakby. Jeszcze jeden z tyłu, można do tyłu dać, do przodu. O. I zwykły. Ale też fajny, też mi się podoba. Będę miała trudny wybór, no. Fajny. Brązowy pasuje do moich włosów. Ej, no wszystkie fajne. Jeszcze mam 4. Czekajcie. No hej. Teraz mam taki czerwony. Nie wiem. To mi się tu nie podoba. To jest strasznie ściągające, bo tak to ma być? Beznadzieja. Nie wiem. Wiecie co, na modelce to fajnie wyglądało, ale to jest taka mocna ta guma, że to przeszkadza. Można leżeć i wyglądać, ok, ale tak to nie bardzo. Nie za bardzo. Widzicie?
Ten odpada, ten mi się nie podoba. Za dużo niewygody. <laughs> A tak do zdjęcia? Może być, ale nic więcej. Patrzcie, wam pokażę. Tak, taki mam jeszcze zielony. To jest rozmiar 38, nie M, tylko 38. Tu jest zapisane i no do tego to ja nie wejdę. To właśnie tutaj jest takie mocne, że to się nie uciąga za bardzo. I do tego nie będę wam próbować wciągać, bo jest za mały. Także jak będziecie widzieli ten, to bierzcie rozmiar większy albo musicie przymierzyć. Bo to nie jest taki standardowe 38, że MK. To nie jest, to jest raczej SK. Ale jest gorąco. U was też tak gorąco? Panterka. Taka Wilma. Jak myślicie, piszcie, co myślicie. Bo z tym to mam taką, nie wiem. I mi się podoba, bo to takie i cały, i bikini. Oh, topnieje tu. Ale patrzcie, co mam. Mam podobny strój z Aldika. I zaraz go przymierzymy. Elkę wzięłam. Czy to będzie podobne? Lepsze? Gorsze? Kosztowało tylko 7 franków, więc zobaczymy w porównaniu z tym i kończymy. Jestem. I teraz tak, to jest ten z Aldika. Patrzcie, on ma tu takie fajne przeszycie w środku. Podoba mi się to. Miejsce na mikrofon. I wiecie, jaka jest różnica pomiędzy tym a tymi z H&M? Te z H&M co zawsze mają podwójną warstwę materiału. A ten ma tu tylko na piersiach podwójnie i takie jakieś wkładki. Tamte też miały wkładki wszystkie. Ale tu jest pojedyncza warstwa. Jest tak inaczej trochę wycięty, trochę niżej. Ale mnie to nie przeszkadza, mi się podoba. Tu jest wyżej zabudowany, więc taki mniej sexy. Ale wiecie, na co to jest dobry taki? Na polskie morze. Jak są wielkie fale, to tu wszystko fajnie siedzi, wygodnie, nic się nie musicie martwić, że coś spadnie, nie? Tamte niektóre były do opalania. Przy basenie, nawet nie w basenie. I tak wiecie, jak z dziećmi trzeba się bawić, skakać, to ten jest super wygodny z Aldi. Muszę wam przyznać, że no, tu jest taki pasek, gdzie niby tym do biustu ma być. Nie wiem, ja mam biust wyżej, ale Tylko tak o nie widać, nie? A ten z Aldika sobie na pewno zostawię. Świetny jest. Naprawdę cieniutki. Na takie upały. To będę trochę Wilma w tym roku. A z tych H&M-owych, no to mówiłam wam, ten faworyt dla mnie to te trzy paski. Ten mi się podoba. I ten brązowy też mi się trochę podoba. No ale ileż można tego mieć? Nie? A ten kapelusz też był zarąbisty. No, o. To jest tak. O. Wiecie, to jest tak leżeć, pachnieć i wyglądać. No. Bo tak jako mama, ja mama, leżę na plaży, czy tam siedzę, czy nawet stoję i szukam, patrzę, gdzie moje dzieci biegają, raz tam, raz tam. To mi tu, ja mam tylko taki obszar widzenia, ja muszę widzieć wszystko. Potrzebuję taki kapelusz, <laughs> a nie taki. Więc wszystkie te panie, które nie muszą się opiekować małymi bobasami, ani innymi dziećmi biegającymi, to ten kapelusz jest zarąbisty. No, fajnie to wygląda. Dziękuję Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że będziecie oglądać moje propozycje strojów kąpielowych z H&M-u. W tym roku jest bardzo gorące lato, więc jakieś Wam się na pewno przydadzą. Bye!